Siemanko, z tej strony Mr. Brush, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spyro the Dragon Reignited Trilogy. Od razu powiem na wstępie, że czasami mogą być jakieś zagłuszenia, albo raczej słychać jakieś piski tu i trzaski, a to tylko dlatego, że pogoda dzisiaj jest jaka jest. No i mamy srogi wiatr. Wichura za oknem huczy, buczy i świszczy aż miło. No i jeszcze czasami może jakiś deszcz po parapecie wiać. Wiać deszcz, deszcz wiać. Stukać po parapecie deszcz. Tudzież inne spadające krople wprost na parapet. A dziś już musimy się przenieść do nowej krainy. Ostatnio pokonaliśmy metal głowy.
Och, od razu czuję się lepiej, wiedząc, że uratowałeś tyle smoków.
Także fajnie. A ja się czuję lepiej, bo wziąłem Rutinu Skorpion.
Wskakuj do balonu, a pokażę ci krainę tkaczy marzeń.
Kraina tkaczy marzeń.
Gotowy do podróży?
Ładnie to brzmi. Także udajemy się do nowej krainy, no i dzisiaj zresztą jak zwykle w nowej krainie najpierw przejdziemy naszą całą krainę, a potem zrobimy latający etap, no chyba że coś się nam pozmienia. Ale raczej zamierzam robić wszystko tak, jak było. I teraz się zastanawiam, czy ja w ogóle kojarzę tę krainę. No tak mi się wydaje, że jej nie kojarzę. Wow, więc tutaj grzybki są w tym etapie, no dobrze. Dobrze, to zerknijmy od razu w tę stronę. Tu mamy mroczny raby labirynt. Nie brzmi to zbyt dobrze. A, tam jakiś mak jest.
Który strzela. Ojej. A więc jak przeciwnicy są duzi, to nic im nie możemy zrobić. Jest to taka sztuczka. No i teraz to mi się nie podoba ten etap, bo widzę, że jest troszkę skomplikowany. No dobrze, chodźmy do ciebie, kolego, Latif.
Witaj wśród tkaczy marzeń, maluchu. Uganiając się tu za sługusami gnieznośnego, spodziewaj się niespodziewanego i bądź gotowy na wszystko.
Okej. Przy okazji sprawdźmy w przewodniku, czy mamy jakąś misję w krainie tkaczy marzeń. Tajny pokój. Czyli coś tu mimo wszystko jest do zdobycia, do znalezienia. Tajny pokój, gdziekolwiek może się znajdować, go przy okazji spróbuję odszukać. Czemu on mi spadł? No ja bym chciał teraz przebiec gdzieś dalej, ale nie mam takiej możliwości za bardzo. Ale tu na szczęście mamy przejście bokiem. Mnie to troszkę ratuje. Siedziba Jacques'a. Jest ciemne wejście tego portalu. Być może to jest boss. Tu mamy baloniarza, okej.
Jak wy byście mi tu zmalały? Byłoby fajnie, ale nie wiem. Dobra, tutaj sobie już troszkę poradziliśmy. Już teraz mi się wydaje, że taką multiwindę jakbym ogólnie rzecz biorąc kojarzył. No i aj, troszkę tu obracanie tym nie jest łatwe. To teraz tak. Tamtą sobie pomniejszymy. I te dwie tutaj też. No i teraz można by polecieć. Ej, ona chce mi przyklaskać. Ale dobra. No i teraz możemy wejść w spokoju do góry. No i tam będzie etap mroczny szlak. Więc ścieżkę do etapu sobie zostawię na później, bo nie chce mi się po powrocie tutaj walczyć z tymi wszystkimi przeciwnikami, żeby gdziekolwiek dojść. Najpierw postaram się wyczyścić etap. Zerknijmy tutaj, co ma się nam kryje za kolega.
Czołem, Spyro! Świetnie ci poszło.
Nie odpuszczę, póki gnieznośny nie zmieni się w tosta.
Oj, kra mi się tu troszkę przycięła, na szczęście nie spadliśmy. Tam jeszcze coś jest, ale tam mnie chyba nie było, okej. No i tutaj jest etap nawiedzone wieże.
Aha, o to chodzi. Dobra. Czyli jak uderzymy dziada, to nam tamto spadało. Ale czy nam daje coś tu bycie u góry? Stąd nie widzę, aby gdziekolwiek szło się dostać. Czy mnie w ogóle będziesz atakować? Tylko uciekasz, kolego? Nie, ty, kolego, chyba tylko uciekasz. Okej. Zastanawiam się tylko, gdzie mógłby się chować ten tajny pokój.
Nic płonie, których tu spotkasz, są niezniszczalni, ale to nie powinno cię powstrzymać przed atakiem.
Dla mnie bomba!
Dobrze, smoki może mamy wszystkie. Tylko to obniżasz, kolego. Jakbyś robił coś więcej, to byłoby fajnie. Ty tu nie robisz zbyt wiele. No i w taki oto sposób wróciliśmy na sam początek naszego etapu. I na ten moment mamy 89% zebranego wszystkich rzeczy, co mnie nie pociesza. Chociaż nie, jeszcze w jednym miejscu nie zebraliśmy wszystkiego, a dokładnie tam, gdzie się znajduje nasz etap latający. Także nadzieja jeszcze jest, że coś nam się tu uda zdobyć i mieć 100%. Nie tutaj. Miałem pójść tutaj gdzieś po schodach do góry. I się nic więcej nie chowa, więc możemy śmiało podskoczyć tu do góry. A, i tu jest drugi nicpoń. Wow. A i znalazłem tajny pokój. Nie tylko czy tu coś się będzie działo, czy nie. Ale okej.
Związane z tym miejscem? Nie. A, to się tylko podnoszą platformy, żeby móc dojść do góry. No dobrze. Mogę szybko wskoczyć tu. Podlecieć. A, prawie się zabiłem, okej. Ale nic nie szkodzi. O nie, spadłem. No, w każdym razie już... No i w sensie już wiemy, gdzie mamy się udać i co mamy zrobić. No i pięknie doskoczyliśmy na samą górę. I tu mamy całkiem spore doładowanie diamentów. No nie. Gdzieś mi tu brakuje 10 sztuk. Po prostu w to nie wierzę. Przy mówię 10, 10, gdzieś dyszkę pominąłem, fajnie. Dobra, spróbuję ją odnaleźć. Jeśli będzie to trwało zbyt długo, to zrobię cięcie. Gdzie ta dycha mogła się schować? Mógł mi to ktoś wytłumaczyć. Bo tu nic mi się nie dzieje. Gdzie ja zgubiłem tę dychę? Tutaj też nic nie widzę.
Tutaj wszystko jest zebrane. Tutaj też. Dysk mi chyba nie ogarnia, bo gra się troszkę mocno przycina. Ale to dlatego, że nie zebrałem odcinków i najwięcej miejsca nie mam na dysku. Także tutaj moja wina. Tutaj pod siedzibą nic nie ma, koło baloniarza też nie. A, przepraszam, miałem iść w drugą stronę. Dziś jeden diament mi uciekł. A, tam są, dobra. Po prostu tam mnie wcześniej nie było. No i teraz etap ukończony został na 100% i możemy pójść do naszego etapu latającego. A, tylko ja z tej strony się nie wrócę. Dobra, to były te schody. No i teraz pozostaje już nic innego jak dorwać tamtych dwóch krasnali i udać się na nocny szlak.
Nie! Ło. Ale mnie wysoko wybiło. Ej, czy ja tak wysoko skaczę, czy to było dziwne ustawienie kamery? Nie wiem. Ale w każdym razie przejdźmy do etapu i tutaj standardowo zrobię sobie pierwszy przelot testowy, a potem zrobię cięcie i zostawię już ostatnią udaną próbę, kiedy zbiorę wszystko na czas. Wszystko naraz. I nie mroczny, tylko mroźny szlak. Tu się troszeczkę pomyliłem z etapem, ale to nic. Dobra, już mamy dwie beczki. Chyba raczej powinien tutaj wylecieć pod prąd, to nie zgodnie z ruchem, ale to nic. Tylko niestety przez to czasu mi zabraknie. Ale pierwsze próby są przecież od tego, aby spróbować. Zgubiłem się, zgubiłem się, zgubiłem się. Dobra. I spróbujmy ponownie. I próba numer 9. A gdzieś mi jedna latarnia została. Nie zauważyłem gdzie. A teraz tu, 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 tu. Pewnie tu była jedna skrzynka. I tu jeszcze jedna. A dobra, to już jest ostatnia na szczęście. Dobra, pierwszy helikopter, drugi, trzeci, w sumie to był śmigłowiec. Nazwany czwarty, piąty. Dobra, czas mamy dobry. Szósty, siódmy, nie.
I ósme. Bo próba dziewiąta czy dziesiąta, już nie pamiętam. Dobra. Zeszło nam dość dużo czasu, minuta 42. No ale najważniejsze, że udało się ukończyć etap w 100% i zebrać wszystkie diamenty. Jeszcze zerknijmy do przewodnika. Tak, mamy mroźny szlak ukończony na 100%, tak samo tkacz marzeń. Także fajnie, że udało się to nam elegancko ukończyć. Dobrze, a my tutaj podejdźmy. O, dobra, gra już nam się zapisała. Więc wszystko fajnie. No i to już będzie koniec odcinka. Wielkie dzięki, że ze mną byliście. Życzę wszystkim miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!